Prosty układ <clears throat> do sprawdzenia, jaki będzie przepływ na rurce P P trzydzieści dwa S D R jedenaście cienkościennej P N dziesięć. <clears throat> Mamy tutaj układ e, około czterech metrów bieżących rury, cztery kolanka, <clears throat> trójnik, pompka obiegowa, przepływomierz. Podłączamy napięcie. Tutaj widać, że w chwili obecnej przepływ mamy zero. <clears throat> Włączyliśmy pompkę obiegową. Pompka obiegowa to Wilo sześćdziesiąt, ustawiona na maksymalnym przepływie. I przepływ mamy czterdzieści dziewięć litrów, no prawie pięćdziesiąt litrów na minutę. <clears throat> Takie ustawienie, takie, takie przepływy pozwalają instalować pompy nawet o mocy szesnastu kilowatów. Oczywiście wchodzi do tego później jeszcze zawór trójdrogowy przed wejściem do bufora, ale zastosowanie odpowiedniego zaworu przy pompie powiedzmy tam czternaście, szesnaście, dwanaście, czternaście, szesnaście kilowatów o przepływie z K V S-em około dziesięciu e, spowoduje, że przepływy będziemy mieli e, zachowane i cały układ będzie działał prawidłowo.